Czterylatek wpadł pod kosiarkę. Trafił do szpitala w ciężkim stanie. We wsi Białobłocie, województwo lubuskie, czteryletni chłopiec został ciężko ranny po tym, jak wpadł pod kosiarkę zamontowaną na ciągniku rolniczym. Dziecko śmigłowcem LPR zostało zabrane do szpitala, poinformował oficer prasowy Komendy Miejskiej PSP w Gorzowie Wielkopolskim Mał. AS. Karol Brzozowski. Wypadek w województwie lubuskim. Czterylatek wpadł pod kosiarkę. We wsi Białobłocie w gminie Deszczno czterylatek został ciężko ranny po tym, jak wpadł pod kosiarkę zamontowaną na ciągniku rolniczym. Dziecko śmigłowcem LPR zostało zabrane do szpitala, poinformował oficer prasowy Komendy Miejskiej PSP w Gorzowie Wielkopolskim Mał. AS. Karol Brzozowski. Do wypadku doszło w niedzielę przed godzina 17 podczas koszenia łąki z wykorzystaniem ciągnika rolniczego wyposażonego w zestaw kosiarek. Wiadomo, że malec dostał się pod maszynę, ale dokładne okoliczności zdarzenia nie są jeszcze znane. Czterylatek doznał bardzo poważnych obrażeń. Z zachowanym własnym oddechem został przekazany załodze śmigłowca LPR, która zabrała go do szpitala w Szczecinie, powiedział cytowany przez PAP Mał. AS. Brzozowski. Komisarz Grzegorz Jaroszewicz z Komendy Miejskiej Policji w Gorzowie Wielkopolski powiedział, że na miejscu wypadku policjanci prowadzą oględziny i przesłuchują świadków. Mężczyzna kierujący ciągnikiem był trzeźwy. Postępowanie mające ustalić przebieg i przyczynę wypadku będzie nadzorował prokurator.